Dzień dobry, Szanowni Państwo. Witam w pierwszym podcaście Instytutu Młodych. Instytut Młodych jest ciałem doradczym działającym przy Instytucie Obywatelskim, w którym młode i aktywne osoby mogą wyrażać swoje opinie bądź pisać teksty na ważne i interesujące dla nich oraz dla wszystkich młodych y, ludzi tematy. Ja nazywam się Antonina Krawczyk i w Instytucie Młodych zajmuję się tematami związanymi z kryzysem klimatycznym, z ochroną środowiska, z edukacją ekologiczną, ogólnie y, mówiąc z klimatem, i poprowadzę dzisiejszy y, pierwszy podcast. Dzisiejszy podcast nagrywamy, ponieważ mamy Dzień Ziemi. Dzień Ziemi w tym roku przypada na dwudziestego drugiego kwietnia i w dzisiejszym podcaście udział wezmą pani posłanka Aleksandra Gajewska,
Dziękujemy bardzo za zaproszenie i ze wszystkimi się serdecznie witamy.
warszawianka, była radna, była wiceprzewodnicząca Rady Miasta Warszawy, wiceprzewodnicząca Platformy Obywatelskiej w Warszawie. Pani posłanka jest członkinią Komisji Ochrony Środowiska, Zasobów Naturalnych i Leśnictwa oraz Komisji Polityki Społecznej i Rodziny. W dzisiejszym podcaście udział weźmie również pan poseł Aleksander Miszalski,
Cześć, dzień dobry wszystkim.
były radny Krakowa, przewodniczący regionu małopolskiego Platformy Obywatelskiej. Pan poseł jest również członkiem Komisji Ochrony Środowiska, Zasobów Naturalnych i Leśnictwa oraz Komisji Gospodarki i Rozwoju. Dzień dobry, Szanowni Państwo. Bardzo się cieszę, że możemy dzisiaj porozmawiać na ważne dla nas wszystkich tematy. Na Dzień Ziemi wiele fundacji oraz organizacji organizuje różne akcje, które mają uświadamiać obywateli, jak ważny jest problem kryzysu klimatycznego, jak przeciwdziałać kryzysowi klimatycznemu oraz akcje, które mają propagować wśród obywateli postawy ekologiczne. Czy według Państwa w ciągu ostatnich dwudziestu pięciu lat wzrosła świadomość ekologiczna wśród Polek i Polaków?
Myślę, że ciężko znaleźć jednoznaczną odpowiedź na to pytanie. Z moich obserwacji, ja przez blisko dziewięć lat byłam radną Warszawy i przewodniczącą Komisji Ochrony Środowiska. Już pod koniec swojej działalności miałam okazję zauważyć, że świadomość ekologiczna wśród obywatelek, obywateli w jakiś sposób oczywiście wzrosła. I widzimy przede wszystkim zmieniające się nawyki, a nawet można powiedzieć modę na bycie bardziej eko. To się przekłada na to, że coraz więcej osób wybiera na przykład wielorazowe torby zamiast plastikowych siatek, albo pije kranówkę, czy to w butelkach szklanych, czy filtrujących zamiast codziennego kupowania wody w plastiku.
E, I mnie bardzo cieszy, że coraz więcej osób zaczyna interesować się tematami ochrony środowiska i niezwykle budujące jest też to, że głównie kwestiami klimatycznymi interesują się młode osoby i było widać to chociażby przy młodzieżowych strajkach klimatycznych. I to jest niesamowite, że nie tylko młodzi dostrzegają problem, dostrzegają wyzwania, które nas czekają, ale one w bardzo konkretny sposób formułują oczekiwania, kierunki działań i stworzą ogromną presję na rządzących i to jest niezwykle cenne, niezwykle istotne, ale wydaje mi się, że wciąż daleko nam do ideału. Niestety, jak to się mówi, diabeł tkwi w szczegółach, a u nas czai się przede wszystkim w ogółach. I jeżeli na przykład wiceminister edukacji na swoim Twitterze ogłasza, że problemy klimatyczne zniknęły, zniknęły, bo mamy za oknem ładną pogodę, to co właściwie mogą myśleć i mówić jego wyborcy?
Dziękuję bardzo. Teraz pan poseł Aleksander Miszalski. Proszę bardzo.
No tak, tutaj Ola podała <clears throat> sytuacje ekstremalne, skrajne, których nie pochwalamy, nie popieramy, ale jeżeli mówimy o ogóle społeczeństwa i czy generalnie ta świadomość wzrosła, to ja tu muszę powiedzieć, że nie mam wątpliwości, że ona średnio jest dużo wyższa i powiedziałbym nawet, że nie tylko w kontekście tego, co było dwadzieścia pięć lat temu, ale z roku na rok można obserwować no, postępującą jakby edukację społeczeństwa. Ja mogę pokazać na przykładzie Krakowa, gdzie jak rozpoczynaliśmy walkę ze smogiem, a to było no tak z dziesięć lat temu, kiedy krakowski lawor smogowy pierwszy raz wyprowadził ludzi na ulicę, to wtedy, wtedy, jeżeli dobrze pamiętam, jakieś sześćdziesiąt procent krakowian popierało likwidację palenisk na, na węgiel i jakby rozumiało ten problem, ale już po dwóch, trzech latach intensywnej kampanii społecznej dyskusji, no ten odsetek popierających eliminację piecy był dziewięćdziesiąt procent, więc widać, że w takim konkretnym przy-, przy-, przypadku, przykładzie to się zmieniło. Zresztą młodzieżowe strajki klimatyczne, to, to co Ola też powiedziała, no rzeczywiście jakby ta świadomość wśród młodych wzrasta pewnie najbardziej. Kiedyś takich strajków nie było, a teraz jednak są. Oczywiście zgodzę się w stu procentach, że daleko nam do ideału. Akurat trafiłem niedawno na takie badania rządowe zresztą, no, że na przykład tylko jedna trzecia Polaków podejmuje działania na rzecz ochrony własnego zdrowia związanego z jakością powietrza. I na przykład tylko trzydzieści pięć procent Polaków jest za kaucjonowaniem butelek. Czy co trzeci Polak podjął sam działania mające na celu zmniejszenie emisji zanieczyszczeń. Ale już na przykład siedemdziesiąt procent Polaków uważa, że wymiana starych pieców na nowe Niskoemisyjne jest, jest pożądana, czy siedemdziesiąt procent też uważa, że należy kontrolować emisję spalin w samochodach, więc widać, że no, są takie działania, które popiera gdzieś jedna trzecia Polaków i do tych dwóch trzecich trzeba dotrzeć, ale są już takie, że te dwie trzecie są przekonane i tylko ta jedna trzecia jest jeszcze oporna, w tym, w tym ministrowie niektórzy naszego rządu.
My z Olkiem mamy doświadczenia samorządowe, więc spokojnie możemy się do nich odnosić i wydaje się, że jeżeli chodzi o taką edukację ekologiczną mieszkanek, mieszkańców, to samorządy tutaj naprawdę wzięły ogromny ciężar na siebie i odrobiły pracę domową. I ja też pamiętam moment, w którym my żeśmy jako przedstawiciele Rady Warszawy apelowali do ratusza, żeby ze wszystkich instytucji podległych ratuszowi wycofać w ogóle jednorazówki. I to są niby takie małe kroki, a jednak ogromne mają one znaczenie, bo jeżeli zaczynamy od siebie te zmiany, no to one tak właściwie promieniują na całe nasze otoczenie i powoli zmieniamy to, w jakim środowisku funkcjonujemy.
Moje drugie pytanie brzmi, w jaki sposób możemy jeszcze bardziej zwiększyć świadomość ekologiczną wśród Polek i Polaków? Czy tutaj rozwiązaniem jest obowiązkowa edukacja ekologiczna w szkołach? Jak Państwo się na to zapatrują? Proszę bardzo, teraz może najpierw pan poseł Aleksander Miszalski.
No, ponieważ już sobie odpowiedzieliśmy w pierwszym pytaniu, że dalej daleko, daleko jest nam do ideału, to ja myślę, że rzeczywiście tą świadomość trzeba rozwijać i sukcesywnie budować ją w społeczeństwie. Sposoby są oczywiście rozmaite. No, przede wszystkim rząd dysponuje ogromnymi funduszami na to, żeby robić kampanie różnego rodzaju, medialne, społeczne, zamiast kampanii różnych dziwnych Fundacji Narodowej. Można robić kampanie, które faktycznie się przy-, przydadzą. Ale myślę, że to, co powiedziałaś, czyli edukacja dzieci i młodzieży od najwcześniejszych lat, czyli edukacja w szkole, nie tylko gdzieś tam przy okazji na lekcji biologii, ale po prostu przedmiot ekologia, czy, czy jakoś inaczej można to nazwać, ale jest, jest bardzo ważne, tak żeby te podstawy kształtować od, od samego początku, już na poziomie edukacji. No ale abstrahując od jakby wydawania środków i tworzenia tego typu kampanii i, i nauczania w szkole, myślę, że też wytworzenie pewnego rodzaju mody na bycie ekologicznym, nie, nie, nie pokazywanie dobrych przykładów, tak, przez osoby, które są jakoś tam publiczne, na, nawet właśnie przy, przy, przy użyciu social mediów, czyli właśnie mamy Facebook, Instagramy i tak dalej. No, trzeba tam pokazywać po prostu te dobre rozwiązania, pokazywać, że samemu się to robi i myślę, że no, pewnie jeszcze znaleźlibyśmy wiele elementów, które mogą pomóc, ale te, te, te wydają mi się takie dosyć ważne.
Pani posłanka Aleksandra Gajewska.
Ja jak najbardziej zgadzam się z Aleksandrem i nawiązując do końcówki jego wypowiedzi, musimy szerzyć informacje i sami zaczynać od siebie. Ja prowadzę na swoich social mediach taki cykl klimatyczny weekend, gdzie poruszam ważne sprawy, jeżeli chodzi o ekologię, ale też w takim no, no, no codziennym wydaniu, tak? Tym, co, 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 na to, co na co dzień możemy wprowadzić do swojego życia, żeby było lepiej, ale przede wszystkim wydaje mi się, że ogromne znaczenie ma wprowadzenie edukacji ekologicznej do szkół. Ja już wielokrotnie pisałam interpelacje na ten temat, podejmowałam interwencje. Wydaje mi się, że uświadamianie od najmłodszych lat i wypracowywanie tych, tych codziennych nawyków, które jak wiemy mają największe znaczenie w kwestii ekologii, są po prostu niezwykle ważne. I oczywiście dostaję cały czas zwrotną informację, że, że ten temat jest wyczerpany i, i, i przecież zarówno na lekcjach przyrody, biologii te, te podstawy, jeżeli chodzi o nauki klimatyczne, się znajdują, ale ja mam takie wrażenie, że te treści, tych treści ekologicznych jest w tym, w tym przeładowanej, tej przeładowanej podstawie jak na lekarstwo i one się pojawiają na wysokim poziomie ogólności, a wśród tych najmłodszych osób trzeba po prostu rozbudzić taką potrzebę zainteresowania się tematem zmian klimatu. Trzeba wzbudzić w nich taką potrzebę angażowania się chociażby w różnego rodzaju akcje społeczne. Jeżeli my wykształcimy taką świadomą później młodzież, a następnie dorosłych ludzi, to oni już w zupełnie inny sposób będą postępować. I ja przede wszystkim zaczęłabym od naprawdę solidnego przeszkolenia nauczycieli, wychowawców, którzy prowadzą godziny wychowawce, wychowawcze, póki nie mamy tego jeszcze wprowadzonego do, do podstawy programowej, ale też w tej edukacji wczesnoszkolnej i przedszkolnej to jest niezwykle ważne i mnie bardzo, mi bardzo podoba się ten trend, który zresztą wywodzi się z Krakowa, ale w Warszawie też jest niezwykle popularny, czyli budowanie na przykład naturalnych placów zabaw, czy korzystanie z kuchni błotnych, gdzie dzieci, które mieszkają w mieście, uczą się tego, jak funkcjonuje otaczająca nas przyroda, w jaki sposób rozwijają się różnego rodzaju zwierzęta, owady, jak, jak wyglądają cykle rozrostu roślin w konkretnych porach roku. I to jest bardzo ważne, bo dzieci poprzez taką percepcję w naturalny sposób szybciej się uczą, a potem to przekłada się na nawyki w naszym normalnym funkcjonowaniu, co zdobędziemy wcześniej, tę wiedzę, którą zdobędziemy wcześniej.
Powiedziała pani posłanka właśnie o tych szkoleniach dla nauczycieli i o różnych zajęciach w szkołach. Wiemy, że ministerstwo przygotowało scenariusze lekcji klimatycznych, natomiast z jakiegoś powodu te scenariusze nie zostały wysłane do szkół, ani nauczyciele nie zostali przeszkoleni. A mi się wydaje, że wysłanie takich scenariuszy i zorganizowanie szkoleń dla nauczycieli przyniosłoby naprawdę dużo pożytku.
Jak z jakiegoś powodu PiS nie chce wprowadzić tej edukacji ekologicznej, to takie scenariusze rzeczywiście byłyby dobrym rozwiązaniem. Jak myślą Państwo, z jakiego powodu oni tego nie robią i czy może tutaj rozwiązaniem jest, aby samorządy, może właśnie to oni powinni wysłać takie scenariusze do szkół i zorganizować szkolenia dla nauczycieli i dla dyrektorów w swoich samorządach?
Warszawski Ratusz przygotował takie scenariusze lekcji klimatycznych i rozesłał je do stołecznych szkół. E, oczywiście z-, cały czas zachęcamy nauczycieli, kontaktujemy się z dyrekcją szkół, żeby jak najbardziej zachęcać do wprowadzania takich elementów edukacyjnych w ramach po prostu możliwości, bo to w dużej mierze zależy od podejścia nauczycieli. I ja się w pełni zgadzam, że to powinno być rozwiązanie systemowe, ale jeżeli tego rozwiązania nie ma, my cały czas nawołujemy, żeby takie było, to trzeba po prostu poszukać na teraz dobrych, pośrednich rozwiązań. Nie miałam mm, okazji zauważyć jakichś szerokich, udanych kampanii społecznych tego rządu na, o tematyce ekologicznej i nad tym też mm, niezwykle ubolewam, bo póki na przykład do mm, młodzieży można dotrzeć poprzez szkoły, tak zastanawiam się, czy nie najlepszym środkiem przekazu dla na przykład osób starszych byłaby telewizja czy radio i tam spokojnie można by było wyemitować chociażby spoty uświadamiające, że warto wziąć na zakupy wielorazową torbę, że warto zamienić butelkę plastikową na butelkę szklaną, bądź pić kranówkę, informować o tym, w jaki sposób została uzdatniona woda i że na, na, na przykład nadaje się ona już do picia. I wydaje się, że wtedy byłaby znacznie zwiększona świadomość i, i takie informacje jak na przykład, że w dwa tysiące pięćdziesiątym roku będzie więcej w oceanach plastiku niż ryb, obrazują skalę problemu, ale no te informacje mogą nie mieć szansy dotrzeć do tych osób, które, które po prostu muszą to wiedzieć. No niestety z Prawem i Sprawiedliwością jest tak, że oni mają zupełnie inne rzeczy na głowie, nie chcą wprowadzać edukacji ekologicznej, nie chcą wprowadzać edukacji seksualnej do szkół, właściwie bardziej woleliby indoktrynować w szkołach młodzież, a jeżeli zaś chodzi o kwestię rozbudzania świadomości społecznej, to, to, to Młynarski pisał, po co babcię denerwować, niech się babcia cieszy. I tak właściwie postępują dziś rządzący ze swoim elektoratem, wolą ich, tych ludzi nie informować, bo jeszcze ktoś im się zacznie wtrącać, bo ktoś jeszcze zacznie zadawać pytania, a te pytania to mogą być na przykład te dotyczące tego, kiedy Polska odejdzie od węgla. I tu mógłby się pojawić chociażby problem z koalicjantami wewnątrz Zjednoczonej Prawicy i oznaczałoby to realny polityczny problem, więc lepiej po prostu tych tematów nie poruszać.
Jasne, jak najbardziej się zgadzam. To proszę bardzo teraz pan poseł Aleksander Miszalski.
No ja myślę, że tak jak przy odpowiedzi na pierwsze pytanie mówiłem, że jest pewna część społeczeństwa, która nawet w te takie najbardziej oczywiste rzeczy dalej nie wierzy i to jest około trzydzieści procent, do których no po prostu jeszcze nie dotarło, jeszcze nie ten czas, że, że, że należy o tą, o tą przyrodę, o środowisko, o ziemię dbać. Ja mam takie obawy poważne, że no po prostu część rządzących jest w tych trzydziestu procentach i oni sami po prostu nie są przekonani, oni sami nie wierzą w to, że jest jakieś ocieplenie, bo przecież, bo przecież jest, spadł śnieg raz w kwietniu, no to jak spadł śnieg, no to nie ma żadnego ocieplenia, bo widać za, za oknem śnieg i tego typu argumenty się pojawiają, więc ja myślę, że to jest takie świadome działanie, że mimo, że te scenariusze gdzieś są przygotowane, te pomysły na to, jak taką edukację można by było przeprowadzać, się pojawiają, no to oni po prostu boją się tego, oni tego nie rozumieją, oni w to nie do końca wierzą, wiedzą, że coś tam trzeba robić, bo nie będzie kasy z Unii, no więc jak kasy nie będzie, to lepiej coś zrobić, ale żeby być do tego przekonanym, to trzeba czegoś więcej niż tylko, niż tylko być łapczywym na pieniądze. Więc moim zdaniem to po prostu w nich siedzi, do tego dochodzi oczywiście taka obawa właśnie o węgiel, no bo przecież jeżeli ekologia, ochrona powietrza, to na pewno zaraz nam zakażą palić węglem. Jak tutaj Kraków walczy ze smogiem, czy Warszawa, czy kolejne miasta, to zaraz się okaże, że górnicy wyjdą z, z oponami na, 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 na stolicę i stracimy głosy na Śląsku, więc to, to może być druga rzecz. No a trzecia, ja mam wrażenie, że, że często gdzieś ekologia kojarzy się niektórym od razu z lewicową ideologią. Więc jakby dla nich ekologia to na pewno antykościelne i na pewno coś ma wspólnego z aborcją, nie rozumiemy tego, bo tam pewnie są te rowery, a jak są te rowery, to wegetarianizm, a od tego to już do szamanizmu i <laughs> jakichś diabolicznych myśli niedaleko. Ja myślę, że, że niestety, ja się trochę śmieję, ale naprawdę tak to działa. Później wychodzi jakiś tam ksiądz Natanek i coś mu się skojarzy, gdzieś tam coś powiąże jedno z drugim i oni się po prostu tego boją, bo oni tego nie rozumieją. W związku z tym, no jeszcze tak jak w pierwszej, w pierwszym pytaniu, no nad tą świadomością trzeba pracować, przekonywać, no do rządzących też to dotrze, jak będzie dużo kampanii edukacyjnych.
No a z drugiej strony to nie jest to takie, nie wiem, zaklinanie rzeczywistości, która zmienia się na naszych oczach. Przecież widzimy coraz więcej ludzi korzystających z tych tak.
Jest.
rowerów. E, Widzimy właśnie te, te zmieniające się nawyki, a, a, a tutaj rządzący jakby w ogóle zasłaniali oczy i udawali, że nie, no tutaj tego wielkiego słonia na środku pokoju to właściwie nie ma.
No właśnie, z jednej strony postawy obywateli i obywatelek cały czas się zmieniają, ale Rządzący swojej postawy nie zmieniają i my też jak możemy oczekiwać od ludzi, którzy, tak jak pan poseł i pani posłanka tutaj powiedzieli, nie mają świadomości problemu i sami nie propagują postaw ekologicznych w swoim życiu, jak mamy od nich oczekiwać, że nagle zaczną wprowadzać przedmiot do szkół, który będzie tego uczył, jak sami tego nie popierają. Wydaje mi się, że temat edukacji ekologicznej możemy na razie zakończyć, a że mamy Dzień Ziemi, a o Ziemię nie warto dbać tylko od święta, tylko również na co dzień. To zapytam Państwa, jak dbacie może o Ziemię na co dzień, co robicie dla planety? Może akurat ktoś się zainspiruje i również będzie starał się być bardziej eko w swoim życiu.
Ja cały czas będę wracała do tego, że najważniejsze są te codzienne nawyki, to w jaki sposób te nasze codzienne rytuały, to co robimy każdego dnia, to ma największe znaczenie, bo jest największa powtarzalność tych, tych czyn-, czynności. I ja nie będę tutaj z siebie robiła ideału, ja cały czas w kwestiach związanych z ekologią się pilnuję, czytam, poprawiam, wzajemnie się w domu pilnujemy, ale przyznaję, że przykładam do tego ogromną wagę. I przede wszystkim staramy się w domu zużywać jak najmniej plastiku. Tak jak już wcześniej mówiłam, zawsze planując zakupy bierzemy ze sobą wielorazowe torby, pijemy warszawską kranówkę. Nasz synek też używa wielorazowych butelek. Mamy takie hapsy, takie saszetki, w których możemy mu podać mus jakiś owocowy, w których może zjeść kaszkę. Staramy się też od najmłodszego pokazywać mu, że po prostu można inaczej, ale no, to są niby proste rzeczy, ale nie zdajemy sobie sprawy, jak one ogromnie wpływają na środowisko. I szalenie według mnie istotne jest to, żeby w tej, w tej codziennej rutynie starać się chociażby tymi drobiazgami dbać o środowisko, wybierać rower wtedy, kiedy jest to możliwe jako środek transportu, starać się nie marnować jedzenia. U mnie w domu to jest szczególnie wrażliwy temat. To mnie bardzo mobilizuje do tego, żeby też poprawiać siebie, żebyśmy się w rodzinie wzajemnie pilnowali, zwracali na to uwagę wśród znajomych, więc ja po prostu do tego zachęcam. Jak do tego zaczniemy, to to jest bardzo dobry punkt wyjścia, żeby, żeby można było mówić o tym na szeroką skalę, zmieniać też nawyki, które panują w firmach, na przykład w których pra-, pracujemy, tam gdzie na co dzień spędzamy czas, po prostu zwracać uwagę, formułować oczekiwania, zmieniać to, co się dookoła nas dzieje i to już jest przyzwoity start.
Proszę bardzo, pan Aleksander Miszalski.
No, myślę, że te działania są podobne, bo rzeczywiście jest ich jakaś tam, jakieś tam spektrum ograniczone, które możemy tak na co dzień rzeczywiście wdrażać. Ja na pewno już od wielu, wielu lat jeżdżę na rowerze i absolutnie No, w Warszawie, w Warszawie mam blisko Sejmu, ale w Krakowie po prostu w promieniu powiedzmy pół godziny, dwudziestu pięciu minut dojazdu rowerem staram się tylko rowerem jeździć, nawet w zimie, przez całą zimę, nawet przy minus dziesięciu do piętnastu stopniach ubieram się ciepło i jadę. Niektórzy się śmieją, niektórzy uważają, że to fanaberia, ale ja już się przyzwyczaiłem. Dla mnie to jest zdrowo, szybciej, taniej, przyjemniej, no i ekologiczniej to jest, to jest ważne. To oczywiście segregowanie śmieci na co dzień, no to jest standard, który już wielu z nas robi. To zwracanie uwagi na takie zero waste, rzeczywiście, żeby starać się jak najmniej tego plastiku, żeby pamiętać zawsze, że na zakupy jak się idzie, to żeby brać te wielorazowe torby i jak próbują na skleparzu pakować każdego pomidora w osobną siateczkę, to żeby mówić nie, dziękuję, nie chcę, poradzę sobie, tutaj schowam pomidora z ogórkiem do jednej siatki i da się, da się przeżyć, nie zagryzą się tam, nie? To są takie, no trzeba o tym pamiętać, bo nie zawsze się pamięta. Ja na przykład mam cały czas coś takiego, że jak myję zęby, to odkręcam wodę i dopiero po chwili, Jezus, dobrze, przecież ona nie musi lecieć. I, i znaczy to już, już teraz w miarę nad tym panuję, ale jeszcze niedawno to nie było takie, no są pewne takie wygodne rzeczy, że po prostu człowiek robi pewne rzeczy machinalnie, odruchowo. Też na przykład jak chodziłem na siłownię, teraz zamknięte, ale przez jakiś czas kupowałem wodę za każdym razem. W końcu stwierdziłem, halo, przecież to jest absurdalne. W każdej siłowni butelka plastikowa. No i sobie kupiłem taką wymienną i już od tam powiedzmy dwóch lat już w tej wymiennej tą wodę się po prostu tylko nalewa i to właśnie kranówka, więc trzeba starać się o tym pamiętać. Na pewno też jeszcze do ideału mi brakuje dużo, jeszcze czasami sam się łapię albo żona mi mówi, no eko, jesteś w Komisji Ochrony Środowiska, tutaj coś zrobiłeś, okej, faktycznie racja. I, i trzeba nad tym pracować cały czas, ale, ale, ale rzeczywiście to daje efekty, no i trzeba o tym mówić, pokazywać, przekonywać się wzajemnie. No bo czasami to oczywiście odbiera trochę wygody, no ale, ale jednak ta ekologia jest na tyle ważna, ta ochrona ziemi, że powinniśmy z tej wygody czasem rezygnować.
Myślę, że też każdy z nas może gdzieś tam pewnie pochwalić się jakimiś inicjatywami związanymi z tym, żeby po prostu uświadamiać mieszkanki, mieszkańców, zmieniać te nawyki. I tak jak ja już wspomniałam o tym, że w Warszawie chcieliśmy, żeby chociażby samorząd świecił tym, że lepszym przykładem, ale też takie, takie działania miały miejsce w Sejmie, bo kiedy zaczęła się ta kadencja, to zauważyliśmy, że na przykład jeżeli w, w knajpach w Sejmie, w tej stołówce i w restauracji sejmowej zamówi się jedzenie, to otrzymuje się je w takich najzwyklejszych plastikowych opakowaniach i po kilku interwencjach to się zmieniło, więc, więc można. Ja jeszcze mam takie, takie marzenie, żeby na przykład te miejskie kluby sportowe, w których trenują dzieciaki, też tam uczono właśnie dzieci, to Aleksander mi właśnie nasunął swoją <laughs> wypowiedzią o, o, o siłowni ten, ten pomysł, że my żeśmy apelowali do nich, żeby po prostu dzieciaki miały tam wielorazowe bidony i nie było tak, że na każdy trening, a te dzieciaki przecież trenują kilka razy w tygodniu, to był taki nawyk, że każdy musi przyjść ze swoją półlitrową butelką wody, a czasami nawet z kilkoma, bo pół litra to za mało. Tylko że po prostu były te, te bidony i możliwość napełnienia wody na miejscu. I to już też byłaby jakaś zmiana i też byłby pewien lepszy nawyk.
Mamy Dzień Ziemi, więc na koniec jeszcze, kochani, życzenia dla Ziemi. Gdybyście mogli w jednym zdaniu powiedzieć, czego Ziemi życzycie.
Życzymy, żeby jej użytkownicy traktowali ją z ogromnym szacunkiem i żeby zdecydowanie zwiększała się ich świadomość na temat tego, że to, co oni robią, ma wpływ na to, jak ta ziemia wygląda.
Jak najwięcej czystego powietrza, jak najmniej C O dwa, jak najwięcej równowagi w przyrodzie, no i, no i żeby ci użytkownicy, gospodarze, czyli my, czyli ludzie byli jak najmądrzejsi, jak najrozsądniejsi, a nie czasem tacy lekkomyślni, bezmyślni, jak, jak bywamy. To chyba najważniejsze. Wtedy Ziemia będzie zadowolona.
A ja,
Powinna być przynajmniej. <laughs>
a ja Ziemi życzę czystości, wieczności i jak najwięcej takich ludzi jak pani posłanka Gajewska i pan poseł Miszalski.
O, dzięki.
Dziękujemy.
To miłe, dziękujemy.